Za moment zapraszamy na audycję Szydera.
Witam bardzo serdecznie. Kurczę, dawno mnie tu nie było. Tak jak mówiłem, jestem Michał i lecimy, bo czas... No cóż, czas to pieniądz. Punkt pierwszy. Technologia. No dobra. Technologia może nie wszystkim się kojarzy tak stricte, prawda, z ekonomią. Dobra, ale 5G. Każdy zna 3G. Wcześniej było Edge, GPRS, teraz jest 4G LTE. Tak chwalone, tak wspaniałe, tak cudownie łatające dziurę budżetową. Cudowne. Ale o co chodzi z 5G? Otóż Komisji Europejskiej Jean-Claude Juncker, mam nadzieję, że dobrze wypowiedziałem, zapowiedział, że stworzone zostały właśnie ramy prawne i regulacje, sądzę, że nie są gotowe jeszcze, ale one pozwolą dość szybko rozpowszechnić standard 5G w Unii Europejskiej już w 2025 roku. Mam nadzieję, że się uda, bo już mówię, czym jest technologia 5G, ta mityczna. Otóż może zapewnić, bezprzewodowo oczywiście, od 10 do aż 100 gigabitów na sekundę. Taki transfer. Obecnie LTE, o którym mówiłem, takie cudowne, mityczne, prawda, wspaniałe, może tak szpanersko do 300 megabitów, nie giga, tylko megabitów. W praktyce daje to ciut ponad 150, a jak damy jeszcze dużo ścian z betonu, prawda, jakieś załamania ścian, jakieś coś pochłaniające fale, to będzie jeszcze mniejsza prędkość. Ale jak to brzmi? 300. Ale co jeszcze da nam 5G? Niezawodność, odporność na zakłócenia, brak opóźnień. Czyli gracze będą szczęśliwi, a odnośnie zakłóceń i niezawodności, co może jeszcze być? No nie wiem, ale to na pewno nam pozwoli przyjemniej obcować z internetem. Same zalety, prawda? Dodatkowo umożliwi ono stworzenie kolejnej fazy rozwoju internetu. Chodzi o internet rzeczy. Sądzę, że w tym szerokim spektrum, może nie wiecie, co dokładnie jest, to jest kolejna faza rozwoju internetowego świata, czyli to, że będzie połączone ze sobą wszystko, co macie w domu i nie tylko. I nie chodzi tylko, żeby połączony był zegarek, jakaś opaska, tak jak ja mam na nadgarstku elektroniczna, telefon, tablet i komputer, ale łącznie z samochodem, pralką, suszarką, zmywarką, zlewem, a także prysznicem. Dosłownie wszystko może podłączone i możecie sprawdzić swojego Twittera i Face'a na lodówce. Taka jest przyszłość. Ciekawa. Ale co to daje tak faktycznie dla ekonomii, dla gospodarki? Ponad 2 miliony miejsc pracy. Tyle w Unii da właśnie rozwój nowej technologii, czyli zmiana starych BTS-ów na nowe i, prawda, montaż jeszcze nowszych stacji. Lepsza komunikacja na kontynencie to jest logiczne, bo będzie szybszy transfer, a także więcej przemysłu elektronicznego będzie mogło się rozwijać. Również chodzi o sprzedawanie towarów w internecie. Cóż, moje zdanie jest następujące. Osoby Facebook, YouTube, nie wiem, Twitter, Wykop, Kozaczek Only No im wystarczy 100 mega w takim obecnie dostępnych, prawda, sieciach kablowych czy innych. 100 mega im starczy. Do wideo nawet w 4K, jeśli nie będzie dużo osób jednocześnie podłączonych, ale dla fachowców. Dla entuzjastów i garstki ludzi opłaca się wydawać taką masę pieniędzy, aż 600 milionów? No nie wiem, bo raczej zaraz po wprowadzeniu wszyscy nie rzucą tego, co mają i nie kupią nowych telewizorów, ale i pralek, sprzętów, zamków w drzwiach, wszystkiego, tylko po to, żeby mieć cudowne, futurystyczne mieszkanko. Cóż, szczególnie nie w Polsce, bo u nas wszystko musi mieć swój czas. News drugi. Nie odchodzimy daleko od technologii, no może troszeczkę. Chodzi o narodowy polski samochód. Tak, chodzi o odrodzenie, prawda, naszego przemysłu motoryzacyjnego rodzimego po upadku, no smutnym, strasznie, niewiarygodnie ponurym, jakim było to, że w naszym pięknym Żeraniu, w dawnym FSO, robiono części do Chevroleta czy DU. Takich, no, Chevrolet jeszcze jak cię mogę, ale DU to jest już jeden z takich, no, takich low costów, tych najniższej półki samochodów, więc nasza jedyna fabryka, no jakbyśmy mieli 20 i tą najgorszą by daliśmy na jakieś takie złomy, to rozumiem, no ale aż boli. Ale o co chodzi obecnie, 2016? Plany firm Tauron, PGE, Enea oraz Energa. Jak się słusznie zastanawiacie, co może je łączyć? Otóż właściciel. Chodzi o to, że te firmy są prawie jak holding, ponieważ właścicielem jest państwo polskie, skarb państwa dokładnie, i one ogłosiły, tak nieoficjalnie trochę, był przeciek, że chcą stworzyć własny, właśnie narodowy samochód, ale nie taki dostawczak, jakiś taki, prawda, specjalistyczny, tylko dla ludu, co jak Volkswagen w Niemczech. Taki prawdziwe autko małe, miejskie dla każdego, jeszcze żeby było w miarę tanie. Mowa była o powstaniu spółki Electro Mobility Poland. Brzmi nieźle, EMB, tak można by to jakieś ładnie tak graficznie zrobić. I o co chodzi? Później pojawiły się sprostowania tych firm, jakoby chodziło tylko i wyłącznie o taką infrastrukturę pierwotną, po to, żeby były gniazdka do ładowania w każdym mieście, jakieś technologie do ładowania awaryjnego na autostradach, jeszcze żeby to było, powiedzmy, lepsze jakieś holowania z tymi samochodami, żeby była większa baza serwisów do takich aut. O co chodzi? Obecnie w Krakowie, z którego nadajemy, mi się wydaje, że jest może jedno, może dwa takie miejsca, że można podładować. W Warszawie jest kilka, w Tarasach Złotych na przykład, ale też nie ma jakoś szału. Jest pierwsza stacja Supercharging Tesli na A4 koło Wrocławia. Szaleństwo. Polska jest taka wielka, jest jedna stacja ładowania. Akurat starczy dla tych wszystkich trzech Tesli w Polsce, które są. Ale o co chodzi? To miała być konkurencja polska dla właśnie Tesli między innymi, czyli samochodu, no dobra, Tesla nie jest tania, ale ładnego, dobrego i dostępnego, żeby był jeszcze ekologiczny.
Także na razie nie wiemy, co będzie z tym, ale co już mamy? Otóż, po pierwsze, Solaris, też z Polski, to są autobusy bardziej, ale są w pełni elektryczne, na całym świecie sprzedawane, kupowane, lubiane. Nie psują się, ładnie jeżdżą. Kolejna rzecz to już jest faktycznie samochód. Nie dostawczak, nie jakiś autobus, tylko samochód taki mały. Prototyp, co prawda, z Mielca. Skończyła się kasa na niego, więc został prototypem dalej, a chodziło o LV 001. Może jakby było 007, to by się sprzedało, nie mam pojęcia. Taki nawet ładny samochód, tak z wyglądu, można sobie wygooglować i sprawdzić. Kolejny jest Romet 4E. To nie jest ani motorynka, ani rowerek. To jest prawdziwy samochód. Z wyglądu smart, z przeznaczenia też, taki mały, żeby wszędzie się zmieścił. Na jednej kopercie dwa się zmieszczą spokojnie. Sympatico. 6 zł za 100 km to był chwyt marketingowy firmy Romet i nie sądzę, żeby to było tanio, ponieważ to jest 6 zł za 100 km, kiedy faktycznie będziemy jeździć sami, a nie w laboratorium, wyjdzie dużo więcej, jeszcze wyjdzie serwis, jeszcze pewnie opłaty, które są trochę inne w przypadku elektryków i wyjdzie no kilkanaście co najmniej złotych za 100 km. To już nie jest wcale tak tanio. Szczególnie jeśli mamy ekologicznego diesla czy benzyniaka, a już hybrydę to w ogóle, więc nie opłaca się jak na razie, ale to już ma szansę na sprzedaż, już się chwalą w różnych miastach. Tylko czy pokonamy Teslę? Czy pokonamy Chińczyków w tym wyścigu elektrycznym? No mi się wydaje, że na razie nie, ale narodowe auto z dużym budżetem, z dużym, prawda, takim chwytem marketingowym dla całego narodu i nie tylko, dla całej, prawda, regionu europejskiego, mogłoby się udać. Obecnie, jak mówiłem, nie mamy terminów żadnych, ani budżetów, oby tylko temat nie umarł. Ale co żyje i się pięknie rozwija? Chodzi o Ursusa. Niedawno słynne były przetargi, które wygrał, bardzo, prawda, opłacalne. I właśnie w Lublinie, w moich rodzinnych stronach, będzie budowany samochód dostawczy, także nie osobówka, dostawczak, w całości elektryczny, będzie dostosowywalny do bycia dostawczakiem, wywrotką, furgonem, śmieciarką czy pojazdem asenizacyjnym. Norek lubi to. Ładowność do 600 kg, zasięg 140 km. Cóż, ładowność i zasięg według mnie nie przebijają Tesli, wiadomo, inne zastosowanie, ale oni sami mówią. Ursus twierdzi, że to ma być dla poczty, dla kurierów, dla takich służb miejskich, prawda, żeby nie ruszać się za bardzo z miasta. Liczę, że będą na naszych ulicach, nie tylko lubelskich. Zatrudnienie. To nam da rozwój samochodów w Polsce, ponieważ gałąź motoryzacyjna kiedyś Detroit, obecnie w Niemczech daje bardzo dużo miejsc pracy. Dodatkowo inwestycje, rozwój, a także samo wizjonerstwo napędza, bo tam idą i robotnicy, i architekci do budowania siedzib i fabryk, i wizjonerzy, artyści do tworzenia nowych konstrukcji, inżynierowie, wszystkie segmenty mogą tam znaleźć miejsce. Co mamy obecnie? Minister Mateusz Morawiecki podpisał umowę z Daimlerem. No, Mało polska firma, nie? Czyli de facto Mercedesem na budowę pod Wrocławiem fabryki silników. W Jaworznie dokładnie za rok wystartuje budowa i w 2020 roku będzie chodziła na 100% swoich możliwości produkcyjnych. Silniki będą od A do S-klasy. Takie compatibilation. Niby nie polski samochód, to będzie niby nie niemiecki, taka hybryda. Dosłownie. <laughs> Ale zawsze można i tak. Wizja elektrycznego Poloneza, Syrenki czy Maluszka jest obecnie już w moim sercu i czekam, aż będę mógł sobie nabyć i podriftować pod Tesco. <laughs> Szansa dla powstania polskiej motoryzacji jest, była i będzie. Tylko trzeba przeskoczyć rewolucję spalinową, której BMW czy Mercedesa nie dogonimy i od razu, tak jak Chińczycy, uderzać w elektryczność. Mi się wydaje, że to ma faktycznie wtedy sens i tego Polsce życzę. Punkt trzeci. Wiadomość trzecia, jak wolicie. Są nowe znaki Zodiaku. Jest nowy. Konkretnie jeden. Wszedł w poczet, prawda, zacnych znaków. Wężownik. Nie mam pojęcia, jak wygląda na niebie, nie mam pojęcia, jakby go narysować. Cudowny wężownik. Ożywienie będzie także na rynku wróżb online. NASA generalnie odkurzyła swoje mapy i okazało się, że po 3000 lat no babiloński wzór znaków Zodiaku się trochę zmienił i właśnie zamiast 12 jest teraz 13. No dobra, no jest inaczej. Wpadł on między Skorpionem a Strzelcem ten wężownik, także taka będzie fajna kombinacja. Tak dokładnie, to ona będzie z kolei troszkę bliżej. Ona będzie na wysokości 310 km nad Ziemią, będzie wyniesiona za pomocą rakiety Neptun N3. Ona jest naprawdę najnowszej technologii rakietą i będzie też mała, będzie miała 10 na 10 na 20 cm. To nie będzie teleskop Hubble'a, to nie będzie rakieta taka nośna jak SpaceX czy wahadłowiec amerykański. Nie, to będzie malutkie. I co jest warto podkreślić, Światowid, czyli pierwszy fotogeniczny, prawda, nasz satelita, będzie wyprodukowany we Wrocławskim Centrum Badań EIT+, czyli Polacy robią, Polacy wymyślają, Polacy wystrzeliwują. Na szczęście nie w przeciwnika, tylko w niebo. A na ile ambicje rządu, a na ile faktyczne potrzeby się tutaj zrealizują? To jest ciekawe, ponieważ według mnie Polska potrzebuje satelity. I nie tylko, żeby telewizję oglądać, ale żeby łączyć się z wojskiem za naszymi granicami, ale i nie tylko. Żebyśmy widzieli, co się dzieje, a także przede wszystkim, żebyśmy nie musieli prosić wszystkich dookoła, dajcie nam zdjęcia jakiegoś wydarzenia z kosmosu. Tylko sami sobie wyślemy impuls, proszę zdjęcie, nasz satelita zrobi zdjęcie, prawda, taką korbką pokręci, zdjęcie się wyśle i będziemy mieli. Więc konkurencji dla GLONASS-u czy GPS-u nie zrobimy, ale na takie własne potrzeby się przyda. Bo kto bogatemu zabroni, prawda? Mamy bilion do wykorzystania inwestycji, to trzeba na coś wydać. Więc miliard z biliona to tak niewiele. I teraz news piąty. Gotowi?
To was zaskoczę, będzie nie jeden, a kilka. Taki przebłysk, już dosłownie flash najważniejszych, jeszcze takich dość istotnych według mnie newsów. Po pierwsze, na deser będzie allegro. I nie chodzi o prawdziwe znaczenie tego słowa zagraniczne, nie. Chodzi o nasz, prawda, serwis aukcyjny. Allegro się sprzedało, a dokładnie Naspers, czyli właściciel chce sprzedać Allegro, bo się za wolno według niego rozwija. Cena wywoławcza to 3 miliardy dolarów, także jeśli ktoś z was ma na podorędziu, to śmiało, bo serwis fajny, dużo użytkowników, także warto. Kolejne to Mars. Nie chodzi o batonik, chodzi o tą planetę, którą czasami widać. Chodzi o kolonizację Marsa według Elona Muska, takiego znanego Amerykanina, twórcy PayPala, Tesli i SpaceX, o którym już mówiłem. Cóż, Elon chce skolonizować Marsa i jest to jego pomysł i sam on ostatnią nadzieją NASA na to, żeby załogowy lot się odbył w najbliższym czasie i żeby wyprzedzić tym Chińczyków, Rosjan i innych. Bo ich prace narodowych NASA się posuwają jak żółw po ziole, tak totalnie. Trzeba tylko ciąć koszty, ciąć, Pentagon też tnie wszystko, także tam nie wyjdzie. Ale również ciąć koszty chce Elon Musk. Uważa, że jeśli cena zejdzie z 10 miliardów, jak obecnie od osoby, do 200 tysięcy, czyli jak za taką większą chałupę w Stanach, to więcej osób się zgodzi polecieć. Tylko jednym ważnym rzeczą jest tak, że musisz się podpisać i zgodzić, że jest duża szansa, że zginiesz. Czy to w locie, starcie, lądowaniu, czy już na Marsie. Także ja bym nie podpisał. Nie wiem jak wy. I kolejne, nikt nie chce kupić Playa. Mimo że ma coraz lepsze bilanse, lepsze wyniki finansowe, już coraz ładniej tam wszystko ogarniają, mimo że ma najwięcej obecnie przyrostu nowych klientów, jako jedyny w sumie operator ma przyrost, reszta traci i jest naprawdę świetnie w mediach postrzegany. Cóż, niedawno ogłoszono, że chcą go sprzedać po raz kolejny. I nasz różowiutko-fioletowiutki operator, cóż, nie ma właściciela dalej, nowego. Ma tego, co miał, ponieważ stary chciał 12 miliardów złotych, nikt nie chciał tyle dać za niezbyt uporządkowanego finansowo operatora. I cóż, dumnie firma ogłosiła niedawno, że już nie są na sprzedaż. No, nie ma to jak wyjść z twarzą z takiej opresji, nie? I na koniec to musi być w programie ekonomicznym. Zawsze jak powiesz komuś program ekonomiczny, tam jest kurs walut i giełda. Więc tak, jeśli chodzi o euro, obecnie jest warte 4,2825 zł. W ogóle kiedyś opowiem, po co jest aż 4 miejsca po przecinku w kursach, ponieważ i tak nie mamy aż takich groszy ani centów, ale nic. 4,28 jest to lekki wzrost, ale jak spojrzymy na dłuższy wykres, cały czas spada od jakiegoś czasu. Od połowy września spada kurs euro. Jest to pokłosie Brexitu, jest to pokłosie problemu migracyjnego i jest to problem po prostu eurozony.
Ale jeśli spojrzymy na dolar amerykański, to już jest inaczej. Niby wzrasta, niby jest 3,8851 złotego, czyli wzrost prawie o procent, ale dolar jednak tak lawiruje mniej więcej na podobnym poziomie od dłuższego czasu. No, prawda, był jakiś czas temu jeszcze wakacje wysoki kurs, ponad 4 złote, ale tak 3,8, 3,9 to jest obecnie taki standard. To tyle z kursu walut, a teraz giełda, czyli coś, co mnie interesuje jako ekonomistę. Po pierwsze, spójrzmy na sędziwych Japończyków, na ojczyznę nową, prawda, Krzyśka Gonciarza i wielu innych wielkich Polaków. Chodzi o indeks Nikkei, który kiedyś był wspaniały, teraz jest troszkę mniej, ale nadal jest dość ważny. Otóż ostatnio on traci, mimo wszystko, że jest warty 16 840 jenów. Także to trzeba trochę podzielić sobie przez 100, żeby wyszła taka sensowna dla Europejczyka wartość, ale mamy spadek mniej więcej od jakiegoś już, prawda, dłuższego czasu tej wartości, szczególnie tej, co była kiedyś, prawda? No, dalej nie odbudowano poziomu z lat 90., ale mają nadzieję Japończycy, że kiedyś tego dożyją. DAX, indeks niemiecki, frankfurcki dokładnie giełdy papierów wartościowych. Ostatnimi czasy, cóż, ma wzloty, upadki. Ostatni dzień, czyli dzisiejszy, był lekko spadkowy. Obecnie stracił niecałe 0,5%, ma 10 515 euro wartości. Ale prawda, musi odbudować to, co mu się zbudowało w pierwszej części października. I teraz najciekawszy, czyli Dow Jones Index. To jest indeks amerykańskiej giełdy, największej na świecie obecnie giełdy, póki Chińczycy ich nie przegonią. I cóż, ostatnimi czasy trochę im się lepiej wiedzie, dzisiaj wzrosło aż o 0,17% ich indeks i to jest wskaźnik mniej więcej taki barometr amerykańskiej giełdy. Jestem ciekaw, jak to się potoczy, kiedy by wygrał na przykład Trump, który jest trochę antyestablishmentowy, a prawda, najbogatsi należą do establishmentu. I teraz rodzinny rynek, czyli WIG20. Czasami się zastępuje WIG-iem 30, ale operujmy na tym bardziej znanym Polakom WIG-u 20. To jest indeks 20 największych polskich spółek i powiem tak. Dzisiaj lekki wzrost, leciutki, ale mimo wszystko po tym, co mieliśmy kilka dni temu spadki, indeks WIG20 był najgorzej, najniżej notowanym, najtańszym indeksem na świecie, proszę Państwa. Najtańszym na świecie, wyprzedzili nas Czesi, Słowacy, Rumuni i wszyscy na całym świecie. I od Afryki, Amazonii po Azję łącznie wszyscy nas wyprzedzili. Cóż, to było trochę przykre, powoli się odbijamy, jednak sądzę, że szansa, którą miała Polska jeszcze jakiś czas temu, żeby być takim po prostu węzłem Europy Środkowo-Wschodniej, no oddala się w zawrotnym tempie. Nie wiem, czy to jest wina polityki, czy czegoś innego, może po prostu nam ikry zabrakło, może inwestorzy uciekli za granicę, nie mam pojęcia.
I to wszystko w tym odcinku. Dziękuję, że dotrwaliście do końca. Jeśli ci się to udało, jesteś prawdopodobnie jedną z trzech osób, którym się to dzisiaj udało. Pozostałe to moi rodzice, w szczególności mama i tata, także w zacnym gronie się znalazłeś. Gratuluję. Jeszcze jakby co, wpadajcie na bloga, na naszego fejsa i radiowego i naszej audycji, a także na stronę Stać Mnie, czyli tam, gdzie tak częściej się produkuje o ekonomii. Zapraszam serdecznie. A niedługo rozwijamy się również w wersji wideo, także zapraszam tym bardziej. Do usłyszenia i cześć.